Cześć, witam was, z tej strony Norek. Tak, witam was już w 10. odcinku serii Lets Play Gothic 4. Uuu. Szybko to leci. O, Kretoszur. Skończyliśmy ostatni raz właśnie w tych podziemiach. O, szybko poszedł. O, jeszcze jeden. I musimy znaleźć jeszcze jeden jakiś tam żelaźnik czy takiego dla tej grubej świni. Znaczy nie świni jako zwierzę, tylko ta gospodynia. O, pan, znaczy hełm, ale fajne. Ojdź. No, ja chcę tylko zobaczyć, jaki on ma, no. Wow, ładnie. <laughs> Karwasze już nie chcę was. Wow, 23 do walki wręcz. Czemu ja tego nie wziąłem? Tylko że broń dwuręczna to jest. Nie, ja chyba wolę mieć jednoręczną i starczą. Tak, tak zrobię. Okej. Także mam fajny kapelusik już. Weź sobie żelaza trochę. Już szybki. Nawet nie walnął, <laughs> a już mam. Dobra. W ogóle nie wiem, po co te pochodnie, jak w ogóle nie musimy nic oświetlać. Coś jeszcze mogę tu wziąć? Nie mogę. Okej. Ale czekajcie, my tutaj byliśmy. <laughs> Gdzie mam iść? W sumie chodźmy tam. Powinniśmy jeszcze znaleźć jeszcze jeden... O, jest, okej. Znaleźliśmy. <laughs> Mam nadzieję, że to to. Wow, wow, kim jesteś? Cześć. No o co tu chodzi? Nie spodziewałem się tego. O, ty, ja też się umiem bronić. Huh. No i co, nie trafiłeś? Gultard przeklęty, tak? Jakoś tak. No jeszcze troszkę. Dobrze. Ojej. 200 punktów doświadczeń. 200 punktów doświadczenia, super. I coś z niego dostanę w ogóle? Co, nic? No ej. O, jest. Siekiera, tak. I tu jakiś pancerz jeszcze widziałem, leciał. Nie, to szkielet jego. Okej. Wokół broni tej unosi się nieprzenikniona aura okrucieństwa. Każdy mocny cios zadaje nie podwójne, a potrójne obrażenia. Wow. No to bierzemy. <laughs> O, świeci, fajnie. Tak. Pewnie jakieś zadanie.
Tak, bo tu jest. Do jakiegoś sztygara? Nie pamiętam. Dobra. Coś tu mogę jeszcze wziąć? Chyba nic. Ale to fajnie. Mamy siekierę fajną i w ogóle fajnie jest. Dobra, możemy wracać. Ojojoj, nie widziałem ich. <laughs> Wow, nieźle. <laughs> Wow. Okej. Mamy kolejny poziom. Już dużo daje nam. Jak zwykle, po 3. Chociaż... O, tak, bierzemy w to. Aj, nie ma. To czekajcie, cofnę sobie. Aha, nie mogę. No to cofnę to. Chyba że co to daje? Aha, nie chcę tego. Cofnę to. No i teraz będzie super. Teraz będę mógł 6 razy cały czas ciągnąć atak. Taki kombos. No, jeszcze coś. Dużo tego się nazbierało. No i dobra. O nie, no. Mogę to rozwalić? <laughs> Jakim cudem? <laughs> No cóż. A, i wiem gdzie jestem, okej. I tu powinno być się teraz otworzyć? Otworzę? Kurde, nie mogę. Ajajaj. Szkoda. Może mi ta baba da. Ta świnia. Tak, będę na nią mówić świnia. O, to jest świnia.
Jak?
Mama.
Oto, że...
Dobrze. Bardzo dobrze.
Wiem!
Wrzuć je do miodu. No, zanieś ten antałek do obozu bandytów. Powiedz wartownikom, że chcesz się tylko przeprawić przez most.
I co potem?
Zaczekaj, aż grzyby zaczną działać, a bandyci staną się potulni jak baranki. Będziesz im mógł rozkazać, żeby otworzyli ci bramę.
Fajnie.
Wpuszczą cię do obozu, a ty zaskoczysz.
Okej.
Chciałbym
O, sprzedamy sobie trochę, bo po co nam? Wielki młot. Nie będę używać dwuręcznych. Nie będę, nie będę. Wszystko, wszystko. Tego nie mogę. Maczuga woza. Sprzedam też. I to. To też mogę sprzedać. Tarczę też mogę sprzedać. Wszystko tego nie mogę sprzedać. Kurczę, no. Okej.
O, fajnie. Dużo. Można z niego wytworzyć węgiel drzewny niezbędny przy wyrobie surowego żelaza i stali. Okej. Zostawimy sobie na razie. I już, idziemy. Do widzenia.
I Fesir też spalili.
Mhm. O, tam coś jest. O, i może... Nie, nie będę mógł. Kurcz.
Nie wiem jak.
Jak się stąd wydostać? O, nie.
Wszyscy zginęli.
Co to jest? Mikstura murdry. To? Czy jak ona ma? Murdra, dobrze. Ale czemu tak wolno jo? Hopsiasia, hopsiasia. To są ci bandyci? A ty to kto? Okej.
Ej, Hetku, tam...
Cześć.
Zostań tam, chłopcze! Tędy nie przejdziesz!
Co tu robisz?
Słuchaj no, brachu, nie mam ochoty na pogaduszki. Chcesz rozmawiać?
To ty mnie zaczepiłeś, jaki koleś? No.
Ej, most zamknięty.
Pomyślałem, że może mnie wpuścisz za antałek miodu.
Przyniosłeś miód? <laughs> Dawaj go tu.
To ja. Mogę przejść?
Jasne, o ile tylko
Mhm.
Co tu robisz?
kazano mi stać na warcie. To przez Murdrę. Jesteś jej No nie wiem.
Nie.
Nie, inaczej Dartan znów
Okej, masz.
Całego antałka nie dostaniesz, ale dam ci skosztować.
<laughs> Ej, nie oddawałem nic.
Huland dostał miodu, a ja nie? W ten sposób to ty mostu nie przejdziesz.
Dobra, już dobra.
No.
Czy ja cię znam?
Każ swoim druhom otworzyć bramę.
Czego?
Auć.
A, tak, brama.
No, otwieraj no.
Ej! O!
<laughs> No i dobrze.
To nie lo...
Wow! Najpierw bandytów pozabijamy. Okej.
Wow, widzieliście to? Dużo razy napierdzielamy. Tą z łuku ktoś do mnie strzela. No dobra, zabijmy go najpierw. Auć. Dobre. Pewnie jakaś skrzynia będzie. <laughs> Nie, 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 nie. Dwa jabłka. Miecz. Coś jeszcze? Jakiś łuk. Może jakaś skrzynia. O, tak, jest skrzynia. <laughs> Bierzemy wszystko. Lubię brać wszystko. A tam jakiś koleś jeszcze był. Nieważne. Dobra. Bierzemy wszystko. A tu u niego coś może lepszego znajdę. O, tak, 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 tak. Diabło. <laughs> Jabło, jadło, diabło. Dobra, bierzemy. Kruczy dziób. Okej, zobaczmy. 16 do walki, ten też 16, a ten 25. Huhuhu. Nie, wolę to. A to 30 do pancerza. To daje 35. Nie, to sobiutko to jest. No i dobra. Ojdź. Zapiszemy sobie grę na wszelki wypadek. Zapisz. O, jest, dobra. Dwa razy zapisałem niechcący. Okej. Tam ktoś czai się. Dum, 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 dum. Wodospad. Witam.
Jesteś jednym z ludzi Dartana?
Nie. Właśnie wyprawiłem go na tamten świat.
Czyli wreszcie mogę przejść
Drobiazg.
Daj mi coś.
Zrobiłem tylko to, co musiałem, żeby wreszcie...
do Srebrowodu. Obawiam się, przyjacielu, że z tym...
Jaki...
Cóż, żeby stąd dotrzeć do Srebrowodu, musisz przejść przez Krwawą Dolinę. Sęk w tym, że baron...
Znowu ten glade.
Czyli potrzebny mi glejt. Od kogo mogę taki dostać?
Musisz pomówić z samym baronem. O ile mi wiadomo...
Gdzie znajdę...
Mhm.
W Cytadeli, w samym sercu Stua.
Ojejku. Dawaj towary.
Chciałbym...
Dobra, sprzedajemy to. Kruczy dziób. Tej ciężkiej broni używa się głównie do gruchotania zbroi wroga. Za pomocą potężnej głowicy. Nie chcę. Stary, dobry miecz. A wiecie co? Może jeden miecz dwuręczny zostawię sobie. Sprzedam, sprzedam. Sprzedam. Tego nie mogę. Okej, jakiś łuk mi dali, nie? A, taki sam. Dobra. Dziękuję. Co teraz?
Wracamy się. To po co ja tam szedłem? Aha. Oby tylko nie zaczęło padać. Bo tego nienawidzę. Czekajcie, w tamtą stronę? Nie. Ale wiecie co? Zobaczymy sobie, co tam jest. I skończymy odcinek, a do miasta wrócę sam. Bo to trochę mi zajmie. Wow, widzicie to? Ten zamek na wprost. Ładny. O, co to jest? Jakaś chata rybata tam jest, ale to? Chrząszcz. Polna bestia. Ua. Ua, ua. Wow, silne. A tam jest szkielet jakiś. No, chodź tutaj. Mocne to. Może jakąś dostaniemy nagrodę za ubicie go. Albo i nie. Tak jakby wyrośnięty chrząszcz. Albo karaluch. O. Fajnie. Jakie lubię szkielety. Jak już powiedziałem, takie nieżywe. Tak. Tam widzimy jakiegoś robaka. O, jest jakaś misja. Ale to niestety tą misję zrobimy w następnym odcinku, bo czas się kończy, a nie chcę zaczynać czegoś i później tylko sprawdzę, czy jakaś skrzynia jest. Ej, nie ma skrzyni. O, jakiś teleport aktywny. O co chodzi? Ale weźmiemy sobie chleb. <laughs> No i dobra. Subskrybujcie, komentujcie. A, tu jest teleport. Patrzcie, nie widziałem. Także do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy to porozmawiałem sobie z jakimś rybakiem. <laughs> Ale fale. Dobra, no to na razie. Cześć.